Cześć, witajcie, jestem Agnieszka.
A ja jestem Wojtek. Rozpoczynamy cykl rozmów o kryzysie w małżeństwie. W tym kontekście chciałbym przywołać przypowieść Jezusa o budowaniu domu na skale albo na piasku. Jezus nie skupiał się na samej budowie, ale więcej mówił nam na temat burzy. To jest jedyny stały element tej przypowieści. Burza przyjdzie.
Więc kryzys, przesilenie małżeńskie czy próba, jakkolwiek to nazwiemy, wcześniej czy później przyjdzie do każdej relacji. I od tego, na czym tą relację budujemy, będzie zależało, jak będziemy ją przechodzili, jakimi osobami staniemy się po niej.
Jak długo ona będzie też trwała.
Wierzymy, bo sami doświadczyliśmy tego w czasie kryzysu w naszym małżeństwie, że Bóg nie stoi gdzieś obok, że nie jest nieczuły i się przygląda, tylko że jest cały czas aktywny, że ma plan ratowania, bo jest gwarantem małżeństwa i że jemu zależy bardziej niż nam. I nawet jeśli my podejmowaliśmy złe wybory, to Bóg ma zawsze plan awaryjny X, X jeden, X dwa, X dwanaście i nie należy się tym przejmować, tylko naprawdę Mu zaufać. On nas wymyślił, wymarzył, więc chce i dla mnie, i dla mojego małżonka najlepsze, co jest możliwe, dostępnego tutaj na świecie i w niebie i zrobi wszystko, żeby tak się stało. To On ma moc i ta wiara w to pozwoliła nam naprawdę doświadczyć wielkiej przemiany.
Małżeństwo w kryzysie jest jak most, który popękał, uszkodził się. Ale jeżeli zaczynamy naprawianie od szukania winnych, to to jest kiepska droga, bo to nie poprawia stanu mostu. Jak groziła katastrofa, tak grozi, mimo że szukamy win. Ktoś w końcu musi usiąść i ocenić sytuację. To samo jest w małżeństwie. Ktoś musi zacząć, ktoś musi usiąść i popatrzeć. Oj, coś pęka. Warto spojrzeć, jak to naprawić.
Problem dotyczy Was obojga, ale może też warto ym, przyjrzeć się same, samemu sobie. Yy, Czy, czy siebie kochasz, czy siebie lubisz? Bo żeby zacząć starać się, walczyć o was, trzeba mieć siły, trzeba być um, samemu zatroszczonym o samego siebie, wiedzieć, że ma się siłę, że jest się kochanym. To mamy od Boga, e, że On zawsze nas wspiera i nas chce, ale też zadbaj o siebie. E, bądź dla siebie dobry, wybacz sobie wszystko, e, znajdź taką otwartość e, i chęć, e, radość w tym, że chcesz zmiany i że ufasz swoim siłom z Bożą pomocą, że, że jesteś w stanie, że chcesz to zrobić. Pewnie też może być tak, że takiego zaangażowania, troski samego siebie, widzisz, że samemu też nie dajesz rady, że próbowałeś raz, dwa, trzy i to nie wychodzi. I być może to jest dobry moment, żeby szukać też pomocy na zewnątrz. My szukaliśmy pomocy, prosząc o wsparcie Pana Boga, żeby powiedział nam boldem, gdzie mamy ją znaleźć, ponieważ nie mogliśmy tego, nie potrafiliśmy tego zrobić i znaleźć. Pojechaliśmy do Częstochowy, prosząc Matkę Bożą o, o wsparcie. I w czasie modlitwy nic się nie zadziało, niczego się nie dowiedzieliśmy, ale na parkingu przed Jasną Górą spotkaliśmy autostopowicza, którego potem podwieźliśmy. I on w podróży powrotnej odpowiedział na wszystkie pytania, z którymi pojechaliśmy do Częstochowy. Wręcz opowiedział nam swoją historię życia, która była wskazówkami dla nas, co my mamy dalej zrobić. Stąd wierzę w to, że Pan Bóg też Tobie da ludzi potrzebnych i wskazówki, które są Ci potrzebne, żeby dokonać zmiany w Twoim życiu. Tylko trzeba zaufać i trzeba właśnie pokazać tą gotowość. Panie Boże, daj mi ludzi, aniołów i, i każdą siłę, która będzie mi potrzebna.
No sama ocena sytuacji to już jest bardzo dużo. Naprawdę. Bo jeżeli widzimy, że jest źle, to możemy zacząć działać. Jeżeli nie dostrzegamy problemu, no to nie będziemy działać. Ale poza tym, że ocenimy sytuację, mamy też świadomość w większości, że Pan Bóg dał nam rozum. A skoro dał nam rozum, to wykorzystajmy wszystkie możliwości, jakie są, żeby nasz związek, nasze małżeństwo ratować. Na pewno robi to już Pan Bóg. On, on, jemu zależy najbardziej, ale też możemy zwrócić się do ludzi, których mamy wokół i też od Niego dostaliśmy. Człowiek, jak mówił święty Paweł, składa się z trzech części. Składa się z ducha, Z duszy i z ciała. Duch, no to jest relacja człowieka na poziomie duchowym z bytami duchowymi, z Bogiem, z aniołami. Dusza. Dusza to jest to, co się dzieje w naszym umyśle, w naszym sercu, w naszych uczuciach. To jest poziom duszy. No i jest też poziom ciała, tego myślę nie trzeba tłumaczyć, wystarczy się dotknąć i stwierdzamy, ciało jest. W małżeństwie na każdym z tych poziomów możemy budować mosty. Między mną a moją żoną mogę budować most. Co więcej, powinienem, żeby jakość mojego małżeństwa była jak najwyższa. Jeżeli te wszystkie trzy mosty hulają i są w pełni przepustowe, jest po prostu super. Jest bajka. Jeżeli któryś z trzech nie działa albo więcej, no to się robią problemy. Przepustowość i możliwości naszego małżeństwa spadają. Najprościej ludziom jest zajmować się ciałem. To widzimy, że boli, czujemy, działamy praktycznie rzecz biorąc od razu. Również w strefie modlitwy, czyli w strefie ducha, często widzimy potrzebę, modlimy się, prosimy o modlitwę innych i tu niesamowitą inicjatywą jest właśnie duchowa adopcja małżeństw. To jest rewelacja, nie? To ratuje też część e, e, albo i całość czasami związku, bo popycha następne, e, następne elementy do działania, buduje nowe mosty. Najrzadziej działamy zazwyczaj w strefie duszy, czyli w strefie uczuć, w strefie naszego poznania, rozumu. Tutaj bardzo mało ludzi szuka pomocy. Ciekawe, że nie jest wstydem pójść do lekarza, nie jest wstydem się pomodlić, ale ludzie mają problem z tym, żeby chodzić i uzdrowić swoją duszę, swoje emocje, żeby właściwie ustawiać się do rzeczywistości naszymi, naszym rozumem. Jest tak z tym poziomem duszy, że to się samo nie naprawi. To nie jest tak, że jeżeli nas boli noga i nie pójdziemy do lekarza, a tam się coś już dzieje, jakiś stan zapalny, to to się samo wyleczy. Tak, zdarza się czasem, nie? Ale to zdajemy się na przypadek. A chodzi o to, żeby się szybko wyleczyć. Na poziomie duszy jest dokładnie tak samo. Jeżeli gdzieś nasze uczucia spychamy albo nie chcemy ich uleczać, to to narasta.
Może tak być, że jedna strona nie chce, nie podejmuje żadnych działań albo pokazuje wręcz, że, że nie jestem zainteresowana i że nie chcę.
Budowanie mostu można zacząć z jednej strony i zmianę całej sytuacji można zacząć od samego siebie, wierząc, że Pan Bóg, któremu bardziej zależy, zrobi wszystko, co w jego mocy, żeby ten most umocnić i żeby Tobie dać siły, żeby, żebyś docierał na drugą stronę. I to, co ważne, to Pan Bóg naprawdę ze wszystkiego może wydobyć dobro. Ale to, czego On nie może zrobić, to naruszyć wolności drugiej strony. I ani ty, ani Pan Bóg nie wpłyniecie na siłę na zmianę. Ale wierzymy to i też sami doświadczyliśmy. Mamy wiele przykładów małżeństw, gdzie zmiana jednej osoby naprawdę zdradza to, że druga osoba zaczyna myśleć, otwierać się, zaczyna żyć inaczej, otwierać się z ciekawością, z wiarą. I wiemy, że są takie małżeństwa, które doświadczyły odrodzenia naprawdę ze zgliszczy.
Proponuję, żebyście sobie zrobili po tym odcinku pierwsze zadanie. To można zrobić już dziś, samodzielnie, bez małżonka. Ja wiem, że możecie być w kryzysie, że możecie być w trudnej sytuacji, ale zacznijcie od tego. Wypiszcie sobie każde, albo tylko jeden z małżonków, który chce zacząć. Niech wypisze dziesięć rzeczy, za które lubi siebie samego. I dziesięć ma być, nie trzy, nie dwa. Za co siebie lubię? dziesięć rzeczy. I jako drugi element tego ćwiczenia proponuję wypisać dziesięć rzeczy, za które cenię swojego małżonka.